Kariera Adama Buksy w ostatnim roku nabrała niesamowitego tempa. Adam trafił do MLS, której o mało nie wygrał, i związał się ze słynnym menadżerem Pinim Zahavim. Posłuchajcie jego opowieści o prawdziwym amerykańskim śnie i remember, subscribe our channel. How are you, Mr. Buksa?
I'm fine, thank you.
Trudno jest dziś Polakowi żyć w Ameryce, bo przez wiele dekad jednak ludzie wyjeżdżali tam pracować, szukać lepszego życia, gdzieś tam pewnie stereotyp górala czy człowieka z Podlasia, który gdzieś tam pracuje, myje okna, był utrwalony. Dzisiaj czasy się zmieniły, natomiast ten mentalny przeskok dalej jest ogromny, czy wręcz przeciwnie, nie miałeś z tym żadnego problemu?
Nie miałem z tym żadnego problemu osobiście, natomiast wiem, jaka jest historia Polaków, którzy wyjeżdżali do Stanów. Uważam, że to już się troszkę zaciera. Stany są krajem, w którym mieszka wiele narodowości. Spotkałem w Bostonie i w ogóle w Stanach na przestrzeni tych paru miesięcy wielu Polaków, którzy, w zasadzie Amerykanów o polskich korzeniach, którzy piastują ważne funkcje w różnych firmach, wysoko postawionych prawników między innymi. Dlatego na pewno Polacy mają dobrą renomę, są traktowani jako potężny europejski kraj. Dlatego absolutnie nie mamy się czego wstydzić.
Tak sobie myślałem o tobie w kontekście MLS i ustaliłem, że na samym początku już byłeś wygrany, bo imię i nazwisko dla Amerykanów twoje to jest idealny duet, idealne połączenie.
Adam Buksa.
Powiem Ci szczerze, że też wychodziłem z takiego założenia, ale się jednak grubo pomyliłem, bo było bardzo, bardzo dużo problemów z moim nazwiskiem. W zasadzie do dzisiaj wiele osób przekręca je na Buska. Mają bardzo duży problem, żeby połączyć najpierw literę K, a później S w jedną całość. Jak mówię, że jestem Buksa, nie Buska, to i tak łamią sobie język. Także oni nie są zbyt elastyczni, jeśli chodzi o polskie nazwiska chyba.
A ty miałeś duży problem z przestawieniem się, że futbol to tak naprawdę soccer?
Tak, miałem. Nie ukrywam, że miałem. Dla mnie piłka nożna to zawsze futbol. Dla Amerykanów zupełnie odwrotnie. Futbol to nie soccer. Futbol to po prostu gra w większości rękami i z tą jajowatą piłką.
Dives in the end zone. Touchdown Panthers!
Ja zupełnie się tym nie interesuję i próbowałem się w to wkręcić, w ten ich narodowy sport, ale to nie dla mnie. Ja jednak zostaję przy przy futbolu w wersji europejskiej.
Jak to się w ogóle stało, Adaś, że trafiłeś do MLS, bo gdzieś w twoim kontekście przewijały się takie kluby jak Rangers z trenerem Stevenem Gerrardem, była gdzieś tam Braga w pewnym momencie.
Faktycznie miałem kilka ofert na stole, natomiast nie aż tyle, jak mogłoby się wydawać początkowo. Biorąc pod uwagę to, jakie miałem oferty, na wielu płaszczyznach oferta New England była zdecydowanie najlepsza. Nie jest to na pewno miejsce, z którym wiążę swoją przyszłość na kilka lat do przodu, natomiast na tym etapie kariery, w którym teraz jestem, potrzebowałem regularnej gry na wyższym poziomie niż Ekstraklasa. Miałem też deficyt gry ze względu na to, że w poprzednich klubach w Ekstraklasie nie grałem zbyt wiele. Dlatego zależało mi na tym, by ten kolejny krok był przemyślany i by nie zatrzymał mojego rozwoju.
Boli gdzieś serce, że nie udało się wygrać MLS, bo no tak naprawdę byliście o krok od tego, już do samego finału ligi mogliście awansować, gdybyś może nie trafił w słupek w meczu z Columbus.
I tak i nie. No to jest takie duże uproszczenie. Gdybym trafił w bramkę, to byśmy wygrali. No być może i tak, tego nie wie nikt. Natomiast trzeba spojrzeć na to szerzej. Uważam, że i tak osiągnęliśmy spory sukces, biorąc pod uwagę to, jakie były oczekiwania wobec nas przed sezonem. Nikt nas w ogóle nie typował do tego, że wygramy jakikolwiek mecz w playoffach, a tych meczów wygraliśmy aż 3 i zatrzymaliśmy się na finale wschodniej konferencji. To jest na pewno dobry wynik, bo byliśmy w najlepszej czwórce w zasadzie w Ameryce Północnej. To jest duży sukces klubu, natomiast apetyt rośnie w miarę jedzenia i na pewno taki wynik w przyszłym sezonie już za sukces uważany nie będzie.
Masz takie przekonanie, że w trakcie tej twojej amerykańskiej przygody zdobędziesz to mistrzostwo MLS, bo no wiemy, że New England to jest bardzo ambitny projekt i jest gdzieś wprost wypowiedziane, że właśnie to mistrzostwo w ciągu, nie wiem, roku, dwóch to jest wasz cel.
Oczywiście, że tak. Myślę, że liga jest bardzo wyrównana i wskazywanie jakiegokolwiek faworyta nie jest łatwą sprawą. Myślę, że w tej akurat sytuacji my naprawdę mamy szansę na to, by realnie myśleć o tym mistrzostwie, choć muszę tutaj powiedzieć, że system rozgrywek no, sprzyja takiej niekonwencjonalności trochę i nieprzewidywalności może, bo to, że ktoś przez cały sezon gra równo i dobrze wygrywa mecze, nie sprawia, że jest faworytem rozgrywek, bo później jest ta faza playoff, gdzie przegrany po prostu odpada i dużo ma tutaj do czynienia dyspozycja dnia, forma w danym czasie.
Powiedz szczerze, czy ty w dzieciństwie byłeś kujonem?
I have to use this time as much as possible.
Nie, nie powiedziałbym, że byłem kujonem, tym bardziej prymusem.
Nie, na pewno nie. Akurat ja miałem dużo problemów z ocenami w szkole, natomiast tylko z niektórymi przedmiotami. Skupiałem się na matematyce, językach, języku polskim i geografii. To były moje takie przedmioty.
Liczyć musisz umieć. Jak przychodzą rozmowy kontraktowe, matma się przydaje. Żeby wiedzieć, jaki kraj wybrać, no to geografia no i dogadać się też powinieneś, przynajmniej po angielsku, więc mocno od razu postawiłeś na to, co ci się przyda w życiu piłkarskim.
No, w życiu piłkarskim to się więcej przydaje. Biologia też by się przydała, żeby trochę o ciele wiedzieć. Fizyka, jak wysoko wyskoczyć albo jakim kątem uderzyć. No ale to można tak to powiedzieć, że akurat dobrze się to złożyło, że te przedmioty w jakimś tam stopniu wystarczającym opanowałem.
Ale ty miałeś taki moment w życiu, gdzie chyba więcej było książek niż sportu, bo jako trzynastolatek miałeś taką półtoraroczną przerwę w związku z problemami z kolanami. Chyba, jeżeli dobrze kojarzę, to 15 czy 16 miesięcy miałeś zwolnienie z WF-u i wtedy chyba więcej było jednak czytania niż biegania za piłką.
Oj tak, zdecydowanie. No to był taki okres w moim krótkim życiu, gdzie w zasadzie nie myślałem o piłce już, bo byłem przekonany, że to już jest temat zamknięty. Mało kto w zasadzie z lekarzy dawał mi jakiekolwiek nadzieję, że profesjonalnie będę w stanie grać, że te kolana wytrzymają. Także ja już się pogodziłem z tą myślą, że o piłce profesjonalnej nie ma co marzyć, ale na szczęście no, kawał pracy wykonałem ja, pomogli mi bardzo rodzice, bez których na pewno w piłce dzisiaj bym nie funkcjonował.
Od razu wyjaśnij, jak to jest, że młody chłopak, mając do wyboru ofertę Napoli i Herthy Berlin, wybiera Nowary.
Nazwy tutaj nie miały aż takiego znaczenia, bardziej interesował mnie no, projekt sportowy, tylko i wyłącznie w zasadzie. Nie było mowy o niczym innym, bo ja byłem chłopakiem, który dopiero co skończył pierwszą liceum. No i musiał się uczyć grać w piłkę po prostu, rzemiosła piłkarskiego tylko i wyłącznie. Napoli oczywiście brzmi bardzo dobrze, natomiast w tamtym czasie program rozwoju Nowary był dużo lepszy. Mieszkałem w lepszych warunkach, miałem szansę na to, by regularnie grać w mocnej lidze młodzieżowej, jaką była wtedy Primavera i zresztą dalej jest. W Napoli już takiej pewności nie było. Rywalizacja była dużo większa. Oczywiście docelowo trafić do Napoli to by było coś, natomiast na tamtym etapie to nie był dobry krok. Natomiast no, do samego końca zastanawiałem się pomiędzy Nowarą a Hertą. Natomiast no, ostatecznie sam wybrałem Nowarę, ponieważ perspektywa życia we Włoszech akurat wtedy przeważyła.
Jak patrzysz na to, co się wszystko dzieje też wokół Olka, twojego brata, to uważasz, że ma łatwiej czy trudniej?
Ma inaczej, na pewno ma inaczej. Olek ma zupełnie inną ścieżkę kariery niż ja miałem.
Przynajmniej na tym etapie. Bardzo szybko wszedł na poziom seniorski, ekstraklasowy. Ja w jego wieku przechodziłem z Nowary do Lechii, natomiast on zaczynał trenować z Wisłą, z pierwszą Wisłą, jak ja akurat wchodziłem dopiero do młodej ekstraklasy. Olek jest lepiej przygotowany do gry na poziomie seniorskim niż ja byłem na jego etapie. Natomiast czy ma łatwiej? Nie, na pewno nie ma łatwiej. W zasadzie te jego dobre występy w Ekstraklasie sprawiły, że zaczęto od niego wymagać bardzo wiele, natomiast to jest wciąż młody chłopak, który przede wszystkim potrzebuje rozwoju, planu na rozwój i codziennej pracy.
A jesteś w stanie z tej pozycji, w której teraz jesteś, ocenić, kto miał większy talent?
Ja Olka, szczerze mówiąc, nie oglądałem przez ostatnie lata, bo nawet nie miałem jak. Słyszałem jedynie opinię z Akademii Wisły Kraków, że jest to mega talent. Jedni mówili, że większy ode mnie, drudzy, że nie. Ja akurat na etapie nastolatka, czy nie wiem, 9-10-latka, no muszę powiedzieć, że byłem naprawdę
No, byłeś kotem, strzelałeś bramki Barcelonie. Mówię, no nie bądź już taki skromny.
jedną konkretnie, tak. <laughs> Było w trampkarzach Wisły na różnego rodzaju turniejach. Bardzo często przywoziłem różne puchary, głównie za Króla Strzelców. U Olka nie zapowiadało się to aż tak dobrze, natomiast on miał tą przewagę nade mną, że jego rozwój tak był taki no, regularny i on nie miał w zasadzie takich spadków, nie pauzował, nie był wytrącany przez kontuzję. Natomiast no, jak miałbym już postawić, to myślę, że jednak ja.
A ty też obserwując z perspektywy swoją karierę, to chciałbyś i masz takie ambicje, żeby być trochę doradcą młodszego brata i podpowiadać mu, jakie wybory są dobre, jakie złe, czy zostawiasz to jemu i Piniemu Zahaviemu, bo wiemy, że Pini Zahavi z Olkiem będzie współpracował?
Już współpracuję, to od dłuższego od jakiegoś czasu, natomiast ja nie mam pozycji do tego, żeby Olkowi doradzać, jakie wybory są dobre, jakie złe. Z tego względu, że ja też nie jestem na tyle doświadczonym człowiekiem, nie mówię o byciu piłkarzem, ale po prostu człowiekiem, który zna się na tym piłkarskim biznesie, żeby mu teraz doradzać, co ma robić. To nie jest prosta sytuacja, żeby komuś doradzać, bo na koniec każdy wybiera swoją ścieżkę i jest za nią w pełni odpowiedzialny. Olek, mimo tego, że dopiero co skończył 18 lat, no ma już duże doświadczenie i duży, no może bagaż doświadczeń za sobą i na pewno kolejne miesiące nie będą biedniejsze o te doświadczenia. Na pewno Kreowanie jego ścieżki kariery trzeba zostawić Piniemu Zahaviemu, bo on się zna na tym najlepiej, a ja mogę jedynie za Olka trzymać kciuki, by wyszedł na tym jak najlepiej i by był po prostu szczęśliwy z tego, co robi na co dzień.
A zrobiło tak szczerze to na tobie wrażenie, kiedy dowiedziałeś się, że Pini Zahavi będzie reprezentował dwóch polskich piłkarzy, Roberta Lewandowskiego i Olka Buksę?
I jeszcze mnie jakby nie patrzeć.
A to nie wiedziałem, no to jest historia, opowiadaj.
Tak, mamy we dwójkę z Olkiem podpisaną umowę. To jest oczywiście duża nobilitacja, ale to w zasadzie zajmowanie się tą sprawą kończy się w momencie podpisania umowy i to wszystko. To ja i Olek koncentrujemy się na swojej pracy, a nie zajmujemy się tym, czym zajmuje się Pini, ponieważ on zna się na tym po prostu najlepiej. Kwestia treningów, przygotowania do meczów i to wszystko to jest to, na co mamy wpływ i co możemy robić. Wszystko inne zostawiamy na boku.
Adaś, na koniec muszę Ciebie zapytać, do Euro zostało pół roku, patrząc na to, że Arek Milik nie gra przez ostatnie miesiące, że sytuacja Krzyśka Piątka, choć coraz lepsza, to ciągle nie jest taka idealna, gdzieś jesteś w stanie pokusić się o taką nadzieję, że może Ci się uda, czy nie masz złudzeń i uważasz, że to ta trójka Lewandowski, Milik, Piątek to jest ta, która pojedzie na mistrzostwa?
Ja mam nadzieję na to, że zrobię krok do przodu i sezon rozpocznę jeszcze lepiej niż rozpocząłem w tamtym roku. Jestem przekonany, że jeżeli tak będzie, to wszystko się może wydarzyć, również w kontekście reprezentacji. Oczywiście kwestie napastników, których wymieniłeś, nie są bez znaczenia, bo to była podstawowa trójka napastników powoływana przez ostatnie miesiące do kadry, natomiast ja nigdy nie powiedziałem ostatniego słowa i będę walczył do samego końca o to, by to powołanie sobie wywalczyć, ale jak podkreśliłem wcześniej, droga do tego wiedzie tylko przez pracę, przez dobre występy, przez strzelanie goli w klubie i z tą myślą będę jechać do Stanów. Przygotowywuję się mocno, żeby po prostu jeszcze lepiej rozpocząć niż to było w tamtym roku i utrzymać równą, stabilną, skuteczną formę.
Żeby skończyć tak jak zaczęliśmy, thank you and good luck.
Thank you very much. <laughs>